Pytamy o opinię, czy świnoujscy handlowcy mówią dobrze po niemiecku. Mówią wspaniale. A panie potrafią powiedzieć coś po polsku? Nie, mało. Kilka słów. Potrafi pani powiedzieć coś po polsku? dziękuję Czy może pan powiedzieć coś po polsku? Nie, zaledwie tyle. Dziękuję bardzo. Chociaż jedno słowo, może kilka. <laughs> Proszę, dziękuję. Może pan zna kilka słów po polsku? Nie. To jest Czy potrafi pan powiedzieć cokolwiek po polsku? Nic? Ani jednego? Nie. Czy umie pan powiedzieć coś po polsku? Ani jednego? Dziękuję. Okay. Nie, nie. Ani jednego? Nie. Nicht ein wort? Nie. <laughs> Może chociaż państwo potrafią, ja, potrafią Sie, powiedzieć coś po, po polsku? Nie. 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 Słucham? Nicht ein wort? Nie. nie, ani okay. jednego. Potraficie państwo powiedzieć coś w nie. języku polskim? No coś jeszcze? <laughs>